Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Art Freaka. Dzisiaj przychodzę do Was z rozwiązaniami próbnej matury z historii sztuki 2020. 3 kwietnia 2020 roku Centralna Komisja Egzaminacyjna opublikowała próbny arkusz maturalny z historii sztuki. I ku zaskoczeniu wszystkich, również moim, był to arkusz, który nie był po prostu skserowaniem, przedrukowaniem arkusza z któregoś roku poprzedniego, ale jest to nowy arkusz autorski egzaminatorów Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, za co oczywiście wielkie brawa dla nich. W momencie, kiedy 3 kwietnia oni opublikowali ten arkusz, u mnie na blogu już z 3 na 4 tak naprawdę w nocy pojawiły się odpowiedzi moje, czyli odpowiedzi nauczyciela na ten arkusz. Wiem, że część z Was już te odpowiedzi widziała i sprawdziła swoją wiedzę, porównała z odpowiedziami nauczyciela, ale jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ogarnął, że na moim blogu od prawie miesiąca wiszą te odpowiedzi, jako chyba wydaje mi się jedyne w sieci, no to serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pogadamy sobie o tym, jak podejść trzeba było do tego arkusza, żeby wycisnąć z niego jak najwięcej punktów. Zapraszam. Ok, zacznijmy od tego, że arkusz próbny matury z historii sztuki 2020 nie był trudny. Trzeba powiedzieć sobie szczerze, że pojawiły się na nim dzieła, które były kanoniczne, nie było żadnych podchwytliwych pytań zadawanych od jakiejś od innej strony. Także naprawdę ten arkusz, myślę, że jeżeli ktoś już faktycznie przeszedł całą wiedzę i już przynajmniej sobie zdążył chociaż raz ją do matury powtórzyć, to ten arkusz naprawdę nie okazał się dla niego zbyt trudny. Przypomnę jeszcze tylko, że arkusz nowej formuły w części testowej ma pytań 15 zazwyczaj, czasami 14, natomiast zawsze jest to 40 punktów do zdobycia z 60, które znajdują się na maturze, po 20 punktów to jest oczywiście wypracowanie. Ja dzisiaj przede wszystkim skupię się na tej części testowej, czyli pierwszej części matury z historii sztuki, ponieważ wypracowanie to jest w ogóle osobny temat, który będę podejmować już niedługo, także jest to taka mała też zajawka tego, że temat wypracowania pojawi się jako jeden z kolejnych u mnie na YouTubie, także jedziemy z tym. Zaczynamy oczywiście od zadania pierwszego. Ja mam przy sobie tablet, żeby czytać polecenia, ale też wrzucę je tutaj, żebyście mogli na bieżąco zobaczyć, o czym w ogóle ja tutaj mówię. Zadanie pierwsze zazwyczaj na maturach ostatnio dotyczy tego, żeby rozpoznawać takie kanoniczne dzieła architektoniczne i tak było też w tym przypadku. Przyjrzyj się poniższym zdjęciom i podaj nazwę obiektu, miasto, w którym obiekt się znajduje oraz określ styl lub okres w sztuce, który reprezentuje budowla. Podpunkt A oczywiście jest to katedra Notre Dame w Paryżu, która reprezentuje styl gotycki albo po prostu powstała w okresie gotyku. Następnie podpunkt B, Kościół Santa Maria Novella we Florencji i tutaj punktowane byłyby zarówno odpowiedź gotyk, jak i renesans, ponieważ ona powstała w gotyku, natomiast jak wiemy fasada została przebudowana w renesansie. I podpunkt C, Bazylika Santa Maria della Salute w Wenecji, oczywiście styl barokowy.
Za całe zadanie były 3 punkty, a więc myślę, że naprawdę bardzo łatwe pierwsze 3 punkty na Waszym koncie zdobyte. Ok, jedziemy dalej. Zadanie drugie, które dotyczy terminologii. Ostatnio na nowej formule pojawiają się 3 pojęcia, które trzeba rozpoznać, natomiast nie jest to już tak jak na starej formule, nie trzeba samemu wpisywać pojęcia czy definicji tego pojęcia, tylko po prostu wybrać z 3 lub 4 podanych definicji. I tutaj mamy w tym roku horror vacui, action painting i konfesję. No i oczywiście horror vacui to A, action painting to jest C i konfesja B. Zadanie trzecie, które dotyczy wpisania w pozostawione luki odpowiednich słów i po prostu sprawdza takie proste, podstawowe informacje na temat technik, które są używane w grafice czy w malarstwie często też i reprezentantów, którzy je stosowali. I tutaj mamy właśnie zadanie za 1 punkt, trzeba uzupełnić dwie luki i oczywiście chodzi tutaj o technikę graficzną akwaforty, także całym zdaniem, jak przeczytam, odpowiedź to brzmi: Akwaforta to technika graficzna, która została wynaleziona na przełomie XVI i XVII wieku, posługiwał się nią Rembrandt. Technika ta należy do druku wklęsłego i inaczej jest nazywana kwasorytem. Także myślę, że to było proste. Kolejny punkt na Twoim koncie. Idziemy dalej, zadanie czwarte, za 2 punkty już teraz. I tutaj to jest klasyczne zadanie, które sprawdza Ci wiedzę z ikonografii. I tutaj mamy jeden przykład z Biblii i jeden przykład z mitologii. Zazwyczaj tak jest. I tutaj oczywiście przyjrzyj się poniższym reprodukcjom, podaj temat dzieła, źródło ikonograficzne oraz styl lub wiek, w którym dzieło powstało. No i tutaj odpowiedź A to jest oczywiście wieża Babel, czyli temat wieża Babel, źródło ikonograficzne Biblia, Stary Testament. I jeżeli chodzi o styl lub wiek, no to oczywiście wiek XVI, czyli renesans na północy. I tutaj mamy podpunkt B, rzeźba Apollo i Dafne, temat Apollo i Dafne. Jest to oczywiście źródło ikonograficzne mitologia i styl lub wiek, no to są oczywiście, to jest rzeźba barokowa, to jest Bernini, czyli wiek XVII. Zadanie następne, które jest znienawidzone przez wszystkich i statystycznie 95% osób nie rozpoznało drugiego rzutu architektonicznego, mimo że jest bardzo kanoniczny, bo to jest jeden z ważniejszych obiektów romańskich w Polsce. Ale zacznijmy od początku, czyli pytanie brzmi: rozpoznaj plany słynnych budowli i podaj A nazwę własną budowli i B określ styl lub krąg kulturowy, w którym budowla powstała. No i oczywiście obiekt A to jest kościół San Vitale w Rawennie, no i krąg kulturowy, no to oczywiście styl bizantyjski. Podpunkt B to jest oczywiście rzut kolegiaty w Tomie pod Łęczycą, styl obiektu romański. I zobaczcie, za takie informacje 2 punkty już na Waszym koncie znowu. Także jeżeli znałeś odpowiedź na to pytanie, gratulacje.
Zadanie szóste za jeden punkt dotyczy dyscyplin artystycznych. No i tutaj ogólnie trzeba się w ogóle orientować, jakie istnieją dyscypliny artystyczne, żeby się w ogóle poruszać w tym, co mamy do wyboru. Jeżeli potrzebujesz takich podstaw, no to polecam sobie pobrać z mojej strony artfreak.pl taką prezentację, którą ja daję na początku za free. Jak się zapiszesz na mój newsletter, to przychodzi do Ciebie prezentacja, w której są właśnie wypisane podstawowe funkcje dzieła sztuki, właśnie dziedziny artystyczne są rozpisane i też opowiedziany jest arkusz maturalny w skrócie, także bardzo polecam. A my tymczasem przechodzimy do zadania. Zadanie brzmi: podaj nazwę dyscypliny artystycznej, dla której charakterystyczne są następujące techniki lub sposoby odpowiedzi artystycznej. Odlew na wosk tracony, modelowanie w kamieniu i ceramika. Oczywiście odpowiedź, nazwa dyscypliny to jest rzeźba. Dyscyplina artystyczna, rzeźba. Zarówno odlew na wosk tracony, czy modelowanie w kamieniu, na przykład marmurze, czy ceramika również może mieć funkcję rzeźby. Także za to zadanie można było zgarnąć jeden punkt i mam nadzieję, że on jest na Twoim koncie. A my w takim razie idziemy dalej. Następne zadanie siódme dotyczy poszeregowania nazwisk autorów oraz okresów w sztuce lub kierunków artystycznych, z którymi byli związani. I to pytanie jest za 2 punkty i brzmi: przyporządkuj do nazwiska malarza od A do F, nazwę stylu lub kierunku, w obrębie którego ten artysta tworzył. Wybierz odpowiedzi spośród 1 do 7. No i zaczynamy w takim razie. Pod literką A znajduje się Andrea Mantegna. No i oczywiście Mantegna, no to jest oczywiście numer 2, czyli renesans. Następnie Peter Paul Rubens, oczywiście barok. Mistrz opłakiwania z Homrańc, oczywiście gotyk. Honoré Daumier, no to oczywiście to jest szóstka, czyli realizm. Następnie E, Victor Vasarely, to jest jedynka, czyli optical art i zostaje nam Claude Monet. I Claude Monet F to jest oczywiście czwórka, czyli impresjonizm. Mam nadzieję, że te dwa punkty również są na Twoim koncie. Idziemy dalej. Zadanie ósme. Zidentyfikuj artystów na podstawie podanych informacji, czyli krótkie biograficzne notki na temat artystów. Wpisz ich nazwiska we wskazane miejsca. I tutaj są dwaj bardzo popularni artyści wieku XX, znajdują się w tych biografiach. Pierwszy artysta był związany z grupą Section d'Or. Z czasów inspiracji kubizmem pochodzi akt schodzący po schodach. Tutaj macie już pierwszą informację o tym, kto to jest tak naprawdę, o kogo chodzi, no bo tak naprawdę o tym tytule jest tylko jedno dzieło w kanonie. Wprowadził do historii sztuki termin ready-mades, no to to już jest wiadomo chyba, nie? To jest oczywiście Marcel Duchamp, który określa przedmioty gotowe podniesione przez artystę do rangi dzieła sztuki, czego przykładami są fontanna i choinka, także mega proste. No i B pochodził z Rumunii, ale osiedlił się na stałe w Paryżu. No to rzeźbiarz słynny z Rumunii, bo tutaj dalej czytamy, że zapoczątkował w rzeźbie abstrakcyjnie, abstrakcję organiczną. No to rzeźbiarza z Rumunii mieliśmy jednego, to jest Konstantin Brancusi oczywiście.
Także kolejne 2 punkty na Twoim koncie, mam nadzieję. A my idziemy dalej. Następne zadanie, podobnie tak jak zadanie pierwsze, sprawdzało Twoją wiedzę w zakresie architektury, tak podstawowo, przesiewowo, czy znasz obiekty, potrafisz je przypisać do kolejnej, konkretnej epoki, okresu w sztuce. Tak samo tutaj w zadaniu dziewiątym za 4 punkty aż musisz rozpoznać 4 dzieła malarskie i powiedzieć, jaki jest autor dzieła, jaki jest tytuł dzieła oraz właśnie przypisać do kierunku lub stylu reprezentowanego przez dzieło. No i też to jest istotne, że przez dzieło, a nie przez artystę, nie? Także pamiętaj, żeby na maturze zawsze dobrze czytać polecenia, ponieważ wiemy, że artyści już w XIX-XX wieku skakali sobie po kierunkach, więc czasami naprawdę to może się mocno różnić. No i okej, zaczynamy w takim razie rozwiązywanie tego zadania. Mamy tutaj piękny obraz pod literką A, to jest oczywiście Caspar David Friedrich i to jest Morze Lodu, jest to oczywiście romantyzm. Następnie pod literką B mamy Claude Monet, Impresja Wschód Słońca i to jest oczywiście impresjonizm. Następnie literka C, tutaj oczywiście jest Theodor Géricault i to jest Tratwa Meduzy, oczywiście romantyzm również, także w tym zadaniu dominuje romantyzm. I literka D, ostatnia to jest William Turner, Pożar Parlamentu, również romantyzm w sztuce. Także tutaj mam nadzieję, że aż 4 punkty właśnie wylądowały na Twoim koncie, a my w takim razie idziemy dalej. Zadanie dziesiąte za 1 punkt. Mamy tutaj rozpoznawanie detalu architektonicznego. To zadanie często jest szersze na maturze, czyli na przykład jest rysunek i są klamerki albo są strzałeczki, żeby podpisać konkretny detal. Tutaj akurat się znajduje jeden. I tutaj oczywiście chodzi o to, żeby napisać, jaką funkcję pełnią i jakim terminem określa się formy przedstawione na ilustracjach. I bez względu na to, z jakiej epoki pochodzą, to są obydwa rzygacze. Także odpowiedź to jest funkcja, termin to jest rzygacz, a funkcja to jest oczywiście ozdobne zakończenie rynny dachowej, które odprowadza wodę z daleka od lica muru, nie pozwalając, żeby lico muru zamokło. Także to jest pierwsza funkcja, a druga funkcja to oczywiście jest funkcja również dekoracyjna przy okazji, no nie? No bo przecież zakończenie rynny dachowej mogłoby być zwyczajne, jakieś kubiczne, a tutaj mamy formy takie wymyślne, także jest to również funkcja dekoracyjna oczywiście. Także kolejny punkt na Twoim koncie. Zadanie 11. Wybierz i zaznacz dwa dzieła Rembrandta, które znajdują się w zbiorach polskich. I tutaj oczywiście odpowiedzią poprawną jest B i D, czyli Dziewczyna w ramie obrazu, która znajduje się w Warszawie, i D, Pejzaż z miłosiernym Samarytaninem, który znajduje się oczywiście w Krakowie. Następne zadanie już za 4 punkty to jest rozpoznanie rzeźby nowoczesnej. Przyjrzyj się fotografii, wykonaj polecenia. Za 1 punkt trzeba poznać autora i nazwę, tytuł rzeźby. I to jest oczywiście Umberto Boccioni i jest to jedyna forma ciągłości w przestrzeni, taki jest tytuł tej rzeźby. Następne pytanie dotyczy znowu za 1 punkt, dotyczy określenia kierunku, w obrębie którego powstała rzeźba. Jest to oczywiście futuryzm. I ostatnie pytanie, jakby podpytanie, czyli część tego pytania to jest podaj dwie cechy formy dzieła, które świadczą o przynależności do tego kierunku. No i teraz przykładowe odpowiedzi, jakie mógłbyś albo mogłabyś tutaj udzielić i byłyby punktowane to: Symultanizm, dynamika, kierunki diagonalne liczne, deformacja postaci, maszynowość, mechaniczność, przedstawienie ruchu w czasie i przestrzeni, czyli właśnie ten symultanizm, inaczej mówiąc, przedstawienie w ogóle idei ruchu, bo to była idea przecież tego kierunku. Na przykład duże, gładkie przestrzenie skontrastowane z bardzo ostrymi krawędziami. To są właśnie takie cechy charakterystyczne tej konkretnej rzeźby. Zadanie 13 to jest analiza tekstu, która coraz częściej pojawia się na maturze z historii sztuki w nowej formule. Bardzo często już właśnie taki element, powiedzmy trochę z matury rozszerzonej z polskiego, czyli takie czytanie ze zrozumieniem, wchodzi na maturę z historii sztuki i tekst artystyczny dotyczący jakiegoś zjawiska w sztuce, jakiegoś kierunku albo na przykład jakiegoś artysty należy rozpoznać i zanalizować, a także wyjaśnić, jakby złożyć argumentację własnymi słowami, wyjaśniając jakieś właśnie zjawisko. No i tutaj mamy pytanie za 4 punkty, to jest zadanie 13. Przeczytaj uważnie tekst i odpowiedz na poniższe pytania. Tego tekstu nie będziemy razem czytać, to sobie przeczytasz po cichu, ale mam nadzieję, że już znasz to pytanie. No i odpowiedź oczywiście podaj nazwisko artysty, który w tekście został oznaczony literką X. To jest oczywiście Leonardo da Vinci. Co było przyczyną konfliktu artysty z przeorem klasztoru Dominikanów w Mediolanie? No to oczywiście chodziło o to, że nie podobało się przeorowi jakby jak szły prace Leonarda, czyli jakby tempo pracy przede wszystkim się nie podobało. Przeor nie rozumiał, że część pracy malarza to nie tylko moment, kiedy malarz faktycznie stoi przy ścianie, maluje ten fresk, trzymając pędzel lub inne narzędzie w dłoni, ale również faza koncepcyjna, czyli tak naprawdę projektowanie dzieła sztuki, które zachodzi przecież w głowie artysty dużo wcześniej, zanim on podejmie pracę faktycznie na płaszczyźnie. Także przeor tego nie rozumiał i to było obiektem sporu między nimi. No bo przez to też oczywiście on uważał, że Leonardo się obija po prostu. I ostatnia część tego pytania, też za 2 punkty, to jest wskaż, gdzie artysta szukał inspiracji, malując szczególne postacie w obrazie. I w tym tekście jest jasno powiedziane, że on przede wszystkim podczas tworzenia postaci Chrystusa i Judasza szuka inspiracji w dziełach starych mistrzów, ale też przede wszystkim w otaczającym go świecie, czyli szuka na przykład inspirujących form wśród współczesnych mu ludzi. I kończy w ogóle taką dywagację w tym tekście tym żartując, że jeżeli przeor zajdzie mu za skórę, no to twarz Judasza będzie miała jego wizerunek. Także ewidentnie czerpie ze świata mu współczesnego również. Zadanie 14 dotyczy krótkiej, bardzo krótkiej, skróconej analizy architektury. Jest punktowane na 3 punkty i mamy tutaj 2 pytania. I zwróćcie uwagę, że nie ma pytania o to, jaki to jest kościół albo kto go zbudował. Więc jest to bardzo wybiórczo na maturze, jakby ta wiedza jest sprawdzana. Natomiast pytanie za 1 punkt jest o nazwę stylu, w jakim zbudowano kościół. Jest to oczywiście klasycyzm lub neoklasycyzm, również byłby tutaj punktowany.
I 14.2. Wymień dwie cechy budowli, które świadczą o klasyfikacji stylowej, czyli właśnie trzeba umieć wyjaśnić i popisać się tym, że zna się cechy klasycystycznego obiektu architektonicznego. No i tutaj tak naprawdę przykładowe odpowiedzi, jakie moim zdaniem byłyby punktowane, to antykizacja form oczywiście, ponieważ na tym przecież się opierał między innymi klasycyzm, że cofał się inspiracją w tył do renesansu i dalej jeszcze do antyku. Następnie portyk kolumnowy na wejściu, fronton, plan centralny, bryła zwarta, następnie osiowość, symetria tego założenia przede wszystkim, dążenie do harmonii, bo tutaj mamy to jest jakby ten ideał właśnie ład i harmonia. Mamy równowagę elementów dźwigających i dźwiganych właśnie, czyli taką kompozycję statyczną tych elementów wszystkich. No i oczywiście punktowane byłyby inne odpowiedzi poprawne ucznia, ponieważ pamiętaj, że egzaminator zawsze ma we wszystkich tabelkach napisane, że wszystkie inne poprawne odpowiedzi w takich otwartych zadaniach również są punktowane, także jeżeli Twojej odpowiedzi nie będzie w przykładowym arkuszu, jakby w rozwiązaniu, to nie bój się, jeżeli jest poprawna, dostaniesz za nią punkt. I tym oto sposobem zbliżamy się do pytania ostatniego, czyli pytania numer 15, które w tym arkuszu było punktowane aż za 9 punktów, ponieważ jest to analiza porównawcza dwóch obrazów i takie pytania co roku spadają. Jest albo analiza rozszerzona architektury, rzeźby albo malarstwa, także przygotować się trzeba z jakby umiejętności analizowania obiektów każdej tej kategorii, każdej tej dziedziny artystycznej. I tutaj akurat mamy dwa obrazy porównane ze sobą i podaj pierwsze pytanie za 2 punkty aż, czyli za wymienienie każdego z autorów tego obrazu jest 1 punkt. I mamy właśnie podaj autorów obydwu dzieł, obraz A oczywiście Józef Chełmoński, obraz B Jerzy Duda-Gracz. I to jest jakby obraz Babie Lato oraz interpretacja właśnie tego obrazu, nie? Przez Dudę Gracza zrobiona. Zadanie 15.2 za 2 punkty. Opisz sposób ujęcia postaci, podając jedno podobieństwo i jedną różnicę. No i jakie mamy tutaj podobieństwa? Przede wszystkim przykładowe odpowiedzi znowu, no nie? Ty możesz podać inną, jeżeli będzie poprawna, również będzie punktowana. Jeżeli na przykład się zastanawiasz, czy Twoja odpowiedź jest poprawna, czy się jakby dobrze się zastanawiasz, czy źle, no to możesz napisać w komentarzu i ja skomentuję i Ci powiem, czy to jest poprawne, czy nie. Więc przykładowe podobieństwa. Uwaga, postać kobieca ukazana jest na przykład w leżącej pozycji, w pozycji leżącej, albo ogólnie jest to scena przedstawiająca właśnie scenę rodzajową, czyli jest to kobieta leżąca na polu, czyli jakby jedna postać w pejzażu. Następnie postać kobieca jest przedstawiona centralnie oraz na pierwszym planie. Dalej, leżąca postać kobieca wypełnia cały pierwszy plan, czyli mamy ciasny pierwszy plan, który właśnie wypełnia ciało kobiety. I dalej trzeba podać jedną różnicę, która te dwa dzieła właśnie różni. I tutaj przykładowa odpowiedź mogłaby być taka, że na przykład jest to takie naturalistyczne podejście Chełmońskiego do sceny, jeżeli do sposobu ujęcia postaci.
Oraz karykaturalne, deformacyjne podejście właśnie Dudy Gracza. To jest taka główna, myślę, różnica, która w sposobie ujęcia tej postaci, czyli przedstawienia jej, od razu rzuca się w oczy. Druga przykładowa różnica to może być na przykład sposób ujęcia perspektywy na obrazie, czyli zwróć uwagę, że u Chełmońskiego mamy pokazaną postać z przodu, ale też lekko z góry, z lotu ptaka delikatnie, ponieważ wieśniaczkę widzimy całą od góry, ona leży na plecach. Natomiast u Dudy Gracza mamy centralną kompozycję jakby i ta perspektywa jest czołowa, widzimy i przez to zwróć uwagę też linia horyzontu jest niżej, bo oko widza jest obniżone u Dudy Gracza i przez to właśnie ta postać jest tutaj najważniejsza, ona zabiera całą uwagę. Więc jakby to, plus oczywiście inne poprawne odpowiedzi, to są takie dwie rzeczy, które mi od razu wpadły do głowy, czyli ta perspektywa, czyli sposób pokazania przestrzennie tej postaci na pierwszym planie oraz sposób w ogóle ujęcia jej, naturalizm versus deformacja, karykaturalność u Dudy Gracza. Ok, jeżeli Ty masz inne odpowiedzi, to napisz w komentarzu, chętnie zobaczę. Następna część tego pytania za 2 punkty to jest porównanie kolorystyki obydwu obrazów. I zwróć uwagę, że tutaj jest bardzo mało miejsca na to, żeby ją porównać. Mamy tylko 4 wersy i w nich trzeba się zmieścić, ponieważ egzaminator nie czyta niczego, co wyjdzie poza miejsce, które jest przeznaczone do rozwiązania zadania, więc musisz się trzymać tego, więc polecam naprawdę drobne pismo. Jeżeli piszesz wielkimi kulfonami, no to musisz zacząć trenować do matury, żeby to zmienić. I teraz tak, jeżeli chodzi o przykładową odpowiedź odnośnie analizy porównawczej kolorystyki tych dwóch obrazów, no to zacznijmy od Chełmońskiego. U Chełmońskiego mamy wąską gamę barwną, dominują kolory ciepłe oraz taka złamana biel. Poza tym barwy są złamane, tutaj kolory są stonowane, utrzymane są w większości w barwach ziemi, czyli w takich brązach, takich ziemistościach takich. Następnie występuje przede wszystkim właśnie odcień brązu i szarości. Pamiętaj, że jeżeli wypiszesz 3 kolory pod rząd, to też za to jest punkt w kolorystyce. Dodatkowo pojawia się akcent kolorystyczny nasyconej żółtej plamy oraz białej, czyli ta chusta na głowie oraz spódnica chłopki. Natomiast teraz u Dudy Gracza, jeżeli chodzi o analizę kolorystyki, to przede wszystkim operuje również wąską gamą barwną. Natomiast tutaj tak samo dominują barwy ciepłe, ale kolory są złamane, stonowane. Poza tym w kolorystyce widać dążenie do monochromatyzmu. To jest tutaj najważniejsze. Ta kolorystyka i ta gama barwna jest jeszcze bardziej zawężona niż u Chełmońskiego. Naprawdę jest wszystko w ogóle jakby zabarwione taką trochę sepią. Także cała gama barw zastosowanych tutaj zdaje się być idąca w stronę właśnie sepii. To jest taka przykładowa odpowiedź. I dalej występują przede wszystkim brązy, ugry, czerwienie, czyli to są wszystko kolory właśnie z jednego miejsca na kole barw. Także to Ci od razu też mówię, że właśnie gama barw jest wąska. Ok, idziemy dalej. 15.4. Za jeden punkt napisz i uzasadnij, jakiego rodzaju perspektywa zastosowano w obydwu obrazach. Ja już to trochę podjęłam w przedostatnim jakby podpunkcie, więc tutaj tylko trzeba jakby Przywołać ogólnie to, że przecież obydwoje artyści budują klasycznie swoją kompozycję w perspektywie linearnej, geometrycznej, ponieważ widzimy, że to, co jest dalej na obrazie, na drugim planie i tak dalej, jest mniejsze niż to, co na pierwszym. Więc jest to podstawowa zasada perspektywy linearnej, więc ona na obydwu tych obrazach się znajduje. Natomiast, tak jak już powiedziałam, artyści stosują tą perspektywę, żeby pokazać postać na pierwszym planie zupełnie inaczej. I tutaj właśnie jest też ten zabieg wysokości horyzontu, czyli u Chełmońskiego horyzont znajduje się klasycznie w połowie wysokości obrazu. I tutaj mamy takie klasyczne pokazanie postaci na pierwszym planie z przodu, ale też delikatnie z góry. Właśnie i chłopka, żeby ją pokazać z góry, leży na plecach swobodnie. Duda Gracz natomiast obniża poziom horyzontu, czyli też oko widza, oko patrzącego znajduje się niżej, przez co cały pierwszy plan zdaje się przesłaniać wręcz ta karykaturalna, zdeformowana sylwetka kobiety. I też ona jest pokazana właśnie centralnie, czołowo. I tak oto dotarliśmy do ostatniego podpunktu części testowej, czyli tutaj 15.5 za 2 punkty. I to są dwa ostatnie punkty z 40, które możesz zdobyć w tej części egzaminu. I pytanie brzmi: sformułuj wniosek dotyczący interpretacji tematów w obydwu obrazach. No i to jest bardzo ważne, żeby pamiętać, że ten wniosek po prostu może się wydawać bardzo skomplikowany, ale to jest mega proste, bo przede wszystkim oni chcą tutaj sprawdzić, czy dzieło, które Ci podali, potrafisz przypisać konkretnemu kierunkowi w sztuce i udowodnić, argumentując to dwoma, trzema cechami tego dzieła, właśnie je do tego kierunku przypisać. No i tutaj przede wszystkim oczywiście, jeżeli chodzi o obraz A, czyli o Chełmońskiego, no to trzeba napisać, że on pochodzi z drugiej połowy XIX wieku, że reprezentuje realizm w sztuce i że właśnie w taki sposób bardzo realistyczny pokazana jest scena rodzajowa, co było charakterystyczne po pierwsze właśnie dla realizmu, po drugie kolorystyka jest zawężona i tutaj mamy wąską gamę barwną, czyli tak jak zazwyczaj realiści to stosowali. Następnie właśnie też mamy pokazanie takie właśnie bardzo mimetyczne, realistyczne, wręcz dążenie do naturalizmu, czyli nie ma żadnej idealizacji, to jest też cecha charakterystyczna właśnie malarstwa realistycznego. No i to myślę, że tak w skrócie najważniejsze cechy. Jeżeli Ty znajdujesz inne, to bardzo chętnie poczytam w komentarzach, daj znać. No i teraz przejdźmy do Dudy Gracza w takim razie. No i Duda Gracz przede wszystkim słynie z takiego moralizatorskiego podejścia karykaturalnego bardzo często, a więc tutaj oczywiście najważniejsze jest to, żeby powiedzieć, że Duda Gracz to jest artysta, który tworzył w XX wieku, przypisać go do sztuki nowoczesnej w Polsce i przede wszystkim właśnie napisać o tej karykaturalności. Tą karykaturalność oczywiście widzimy poprzez chociażby deformację ciała, ale zwróć też uwagę, jak bardzo deformuje konkretne części, na przykład ubioru Duda Gracz w porównaniu do oryginału Chełmońskiego.
Gdzie na przykład u Chełmońskiego ta chłopka ma bose stopy, bawi się właśnie tą nicią pajęczą, tym babim latem, a tutaj widzimy u Dudy Gracza, że jest to po prostu prześmiewanie społeczeństwa jemu współczesnego. Ta chłopka to już nie jest chłopka, tylko ona ma po prostu w środku lata na polu leżąc założone kozaczki, bardzo kusą, krótką spódniczkę, opiętą bluzeczkę i leży, ręce ma założone tak naprawdę pod głowę, czyli taki jest taki trochę symbol lenistwa, takiego błogiego wylegiwania się, bez totalnie korzystania z tego, co się znajduje dookoła niej, bez szacunku dla natury, tylko właśnie ona słucha jakiegoś tam nagrania z radia, które znajduje się za nią. Także jest to właśnie wieloma tutaj środkami artystycznymi pokazane, jak właśnie artysta podchodził do tego i jak po prostu poprzez swoją deformację skomentował właśnie oryginał Chełmońskiego. Także myślę, że to na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał. O kwestii wypracowania, tak jak powiedziałam, będziemy rozmawiać już wkrótce, także stay tuned. I jeżeli masz jakieś inne propozycje odpowiedzi, albo po prostu na przykład zastanawiasz się, czy Twoje odpowiedzi były poprawne, no to zapraszam do komentarzy, subskrybuj kanał, żeby też załapać się na kolejne ciekawe treści i widzimy się w następnym filmie. Cześć, pa!